Co mężczyzna myśli, co czuje i co będzie dalej między wami. Zobaczymy na dwie karty. Pomyśl, gdzie twój mężczyzna. Energetycznie nie będziemy sprawdzać. Myślę, że każdy zrozumie, że to jego mężczyzna. I zobaczymy, co mężczyzna myśli, co czuje i co będzie dalej. Pierwsza karta. Dobra, albo tu mężczyzna może być zajęty, albo to ty w takich energiach i on o tobie myśli. Dobra, co mężczyzna myśli? Co mężczyzna myśli? Oj, ale mężczyzna tutaj ma uczucia, powiem tak. Ale nikomu nic nie mówię. Mm-mm. Mężczyzna chłodny może tak robić, że uczucie ma, jest zakochany w tobie, tak? I czuje, że w środku chce się powiedzieć coś, tak? Ma szczere uczucia, i, ale on rozczarowany tym, że myślę rozumem, włącza więcej rozum, tak? Odpuszcza serce. A czym ty rozczarowany? A nuka jeszcze raz, czym ty rozczarowany? Mm. Ja powiem tak, on rozczarowany mężczyzna tym, że u niego był związek i on rozczarowany w miłości, był zraniony, e, ból niesamowity miał duszewny, który powiem, że zaraz jemu tak robi, że on e, jakby i chciał może być w związku, tak? Stabilnością, on tak jakby pokazuje stabilność, ale z drugiej strony on rozumie, że taki strach gdzieś u niego, nie? I on zawsze tak stara się być sam, stara się, mm, to, że sam, sam jako, jako mężczyzna, tak? On mówi, że może mi tak lepiej będzie, tak? A chociaż w środku on by chciałby mówić, on chociaż powiem, że może nie pokazywać wcale nikomu, że on tak źle się czuł po tym wszystkim, tak? On po prostu rozczarowany w tej miłości. On teraz um, tak jakby może ta, ta sytuacja, która między wami. Każdy musi też zobaczyć, jaka sytuacja między wami. Jeśli byliście w związku i tutaj e, rozstaliście się, tak? Ale tutaj związki, taki związek stabilny, taki, który latami trwał, to nie jest ten związek, który, jeśli to um, Dotyczy ciebie, no to możesz tak liczyć. Jeśli to mężczyzna, który teraz nowy, no to po prostu w przeszłości miał taki związek, gdzie był zraniony, gdzie czuł ból, smutek i strach teraz u niego do tych uczuć i on po prostu stara się unikać tego wszystkiego, chociaż do ciebie on mówi, że ja zaczynam to czuć i on trochę takim, że dlaczego ono mi trzeba, no dlaczego teraz, w tym momencie, tak? Um, dobra, co jeszcze myślałeś dzisiaj o tej dziewczynie? Zazdrosny jest o ciebie. Może myśleć o tym, że obok ciebie jest mężczyzna. Albo po prostu na tyle zazdrosny, że gdzieś tam w środku czuje, że chce być z tobą. Ale tenże czas on mówi, że poczekam. Troszeczkę może włączać egoizm, rozumiesz, że, że to nie jest tak prosto, że to trzeba troszkę coś zmieniać, a i to trochę potrwa. E, powiem tak, że tu mężczyzna rozumie, że on tęskni za rozmowami, może tak, za flirtem, za tym poczuciem takiego jakiegoś, kiedy ty z nim może grasz, flirtujesz, kokietką taką jesteś, tak? I tu mężczyzna, powiem, on tęskni za tymi rozmowami. On mówi, że ja tęsknię za tymi rozmowami. Powiem tak. A co czujesz do tej kobiety? Co czujesz do tej kobiety? A, między wami tutaj powiem tak. Um, może być... A no-ka? E, tutaj między wami może być szybciej to, że on rozczarowany z tobą i tym związkiem, tak? Albo po prostu u niego tak, że on e, rozumie, że ten kontakt z tobą jest naprawdę trudny, że to nie jest tak prosto, że w tym związku trzeba naprawdę pracować, trzeba pokazywać e, swoją miłość, trzeba pokazywać słowami, trzeba naprawdę być mężczyzną, który będzie pokazywać e, swoje uczucia, będzie zapraszać na randki, będzie spotykać się z tobą. Tak jakby to będzie taki stabilny związek. On rozumie, że ty jesteś do stabilności, a on na razie, ja widzę, że nie bardzo chce stabilności. On pokazuje, że um, trudno być z tobą, e, kiedy nie jesteście w związku. Jakby, a kto oczekuje na ten związek? On czy ty? Że czy ty nie chcesz? Tak jakby ktoś nie chce związku stabilnego. A, może tak, że ty. Bo ty widzę tutaj taka, tak, tutaj ty. Wygląda tak, że on z nią, z nią trudno. Mówię, że ja by chciałby z nią być w związku, ale ty e, możesz e, trochę odchodzić od tego kontaktu z nim, czemuś z tym mężczyzną. Tak jakby Um, on rozumie, że z jednej strony on by chciał być z tobą w związku, ale chociaż trudno, ale by chciał. Ale rozumie, że ty tego czegoś nie chcesz, ale takiego stabilnego związku. I dlatego on też nie pokazuje, że swoje uczucia. Boi się rozczarowania tego też związku. A co będzie dalej między wami? Co będzie dalej między wami? Odległość na razie takie zostanie, zmian nie ma, nie widzę tego. Ja powiem tak, tutaj, um, ale zazdrosny jest. Tutaj powiem tak, szybciej to, że mm, zmian tak jakby takich aż mocnych nie będzie. Jeżeli nie mieszkacie razem, no to nie. No mężczyzna w głowie rozumie, że kontakt on na pewno z tobą będzie utrzymywać. I on rozumie, że... Mm, mhm. Ja powiem tak, tutaj mężczyzna teraz zachowuje się tak, jakoby e, prosto czeka. Na razie on e, mówi, że nie wie, czy, czy na pewno chce tej stabilności. Raz, że on nie widzi od ciebie uczuć, ty nie pokazujesz swoje uczucia, ty możesz kolegować się z nim, ty jako koleżanka. I on czeka na to, że jednak ty może coś pokażesz od siebie, że ty nie zainteresowana prosto tak, tak? Jako kobieta, która jako kolego jego traktuje, a jako mężczyznę. I dlatego on na razie czeka na to, żeby gdzieś tam spotkać się, porozmawiać, ale on na razie, powiem tak, chce być sam. No ty też chłodna taka jesteś. Ja powiem tak, ty niezależna kobieta, która też tak jakby cieszy się sobą i zarabiasz pieniędzy. I możesz ograniczyć kontakt. Jakby u ciebie cel teraz po prostu stać niezależną kobietą finansowo. I, um, i tu wygląda taka sytuacja, że na razie zmian nie będzie, bo ty idziesz w swój rozwój finansowy i on to widzi, tak? Chociaż on ci nie odpuści. Jakby kontakt na pewno będziecie utrzymywać normalny i taki, ale czemuś ty ja widzę jako koleżanka na razie, tak? Dobra, drugi mężczyzna. Przywiązania macie bardzo mocne. Mm, możecie mieć szczere rozmowy między sobą. Dobra, co mężczyzna myśli dzisiaj o tobie? Na odległość jesteś, czuję... Oj, tutaj coś mu, czegoś boi się, czeka, na co ty czekasz? Na stabilność, jaką stabilność? Jego męczy trochę, bo przy, przywiązania bardzo mocne ma do ciebie. Bardzo mocne ma do ciebie przywiązania i tu wygląda tak, że on tego przywiązania nie chce, a ono jest. To, że odległość między wami, ale przywiązania bardzo mocne, mentalne, duchownie, fizyczne, energetycznie, tak, że on czuje ciebie, ty czujesz go, ale go to męczy, że on przywiązał się do ciebie. Może Ograniczyć kontakt z tobą, albo była jakaś sytuacja między wami, że ty trochę zmieniła swoje podejście. A no, no okej, nie? Jakby flirt. Okej. Dobra, co czujesz do tej kobiety? Co czujesz do tej kobiety? Hmm. Zakochany jest, zazdrosny, ale zazdrosny. Jego powiem o te czekania na to, że, żeby taki, on chciałby szybko coś zmienić. Jakby, żeby ty też taka kokietka była, śmiała się z nim, spotkania więcej, spotkań, tak, bo on myśli o tym. Uczucie ma, bardzo podoba się z tobą spędzać czas, bo tutaj były spotkania, widzę. I to działa. Zmiany jakieś. Chcę zmian. Jakich ty chcesz zmian? Aha. Ja powiem tutaj tak, mężczyzna może nie mówić o uczuciach. Mm-mm. Tak jakby zablokowany jest, dlatego że no nie chcę coś tobie mówić, bo ty, um, ty chłodna jesteś. Coś tobie nie spodobało się, może to, że on ogranicza kontakt, dystans trzyma i ty też taka, a, a czemu? A kiedy on zacznie coś mówić o swoich uczuciach, tak, już, um, no to o czymś boi, nie boi się, a tak jakby blokuje siebie na to mówienie, od jakoś tak. Dobra, a co, co będzie? A co będzie między wami? I już. O, uczucia ma, ale, ale mówię, że nie wiem. Nie chcę mówić o uczuciach, nie chcę. Mm-mm. Dobra, co będzie dalej między wami? Co będzie dalej między wami? Czeka na spotkania. Bardzo, powiem tak, jakoś tak myślę, że... Hmm, że może być tak... Yy, chcę z tobą na poważnie porozmawiać. Powiem tak, będzie poważna rozmowa i po tej rozmowie jakoś on trochę stabilizuje się. Bo zaraz może być emocjonalnie huśtawki, ale on bardzo chce porozmawiać, bo jego coś męczy. E, martwi się, bo też czeka na to, żeby coś powiedzieć tobie o uczuciach, ale jemu to boli, on boi się tego powiedzieć i jego męczy to, przywiązania te męczy. I będzie poważna rozmowa. Eee, mhm. Powiem tak, tu e, może być tak, że on cię czymś okłamuje, nieszczery. Mm, może być tak, że też mężczyzna może być w związku.
I, i to też zmian na razie nie będzie. Ja powiem tak, to co macie teraz, na to na razie i będzie. Zmian takich e, bardzo mocnych nie będzie. To, że mm, odległość jest, e, to na pewno kontakt będziecie utrzymywać. Po tej poważnej rozmowie e, będzie taka więcej progres, tak, że każdy zrozumie ty jego, on ciebie. No, uważaj na to, że on coś albo tobie nie ufa i coś tam nie ufa tobie w tym, co ty może mówisz, albo nie ufa tobie, albo naprawdę coś nie, nie mówi szczero z tobą, tak jakby coś ukrywa teraz, zaczął ukrywać, tak? I on po prostu rozumie, że jak on będzie z tobą rozmawiać, pisać, ty to zrozumiesz. I, i on stara się może i utrzymywać gdzieś tam, nie? Ale będzie szczera rozmowa i dogadacie się, tak?